W Szkole Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Rokietnicy odbył się już trzeci Rokietnicki Dzień Kariery. Na zaproszenie organizatorów przybyło wielu gości, prelegentów i przedstawicieli różnych zawodów, którzy dzielili się swą praktyką i przybliżali charakter wykonywanych zawodów. Do rokietnickiej szkoły przyjechali przede wszystkim nauczyciele i przedstawiciele wielu szkół ponadpodstawowych, ale nie tylko, ponieważ pojawili się również wykładowcy szkół wyższych.
Witam serdecznie na trzecim Rokietnickim Dniu Kariery, którego organizatorem jest Szkoła Podstawowa w Rokietnicy. To jest taka inicjatywa w ramach doradztwa zawodowego prowadzona, która ma ułatwić naszym uczniom znalezienie właściwej ścieżki kariery zawodowej, ścieżki edukacyjnej. Mamy nadzieję, że w ramach tego wydarzenia, w ramach realizowanych tutaj warsztatów z pracodawcami, spotkań z przedstawicielami wyższych uczelni, szkół ponadpodstawowych, uczniowie będą mogli znaleźć odpowiedzi na te pytania, które być może gdzieś tam w duszy im grają. Będą mogli wypróbować się i zdobyć taką małą próbkę doświadczenia zawodowego, jeżeli chodzi o pracę w różnych branżach, w różnych zawodach. Co więcej, do współpracy oprócz właśnie wyższych uczelni i szkół ponadpodstawowych zapraszamy lokalnych przedsiębiorców. Są tacy, którzy towarzyszą już nam po raz trzeci w tym wydarzeniu i mamy nadzieję, że nie ostatni. W tym roku również jako placówka uczestniczymy w takim projekcie Kariera bez barier. W ramach tego projektu udało się pozyskać też środki na dofinansowanie naszego wydarzenia. Dzięki temu ono rozkwita i w tym roku, że tak powiem, z dość dużym rozmachem jest przeprowadzone, z czego bardzo się cieszymy. No i miejmy nadzieję, że każdy z naszych uczniów wyciągnie z tego doświadczenia to, co dla siebie najlepsze i wyjdzie z niego ubogacony i być może znajdzie odpowiedzi na nurtujące go pytania. No to ubogacenie idzie w dwóch kierunkach i mamy odzew od szkół ponadpodstawowych, że faktycznie nasi absolwenci zasilają grono ich uczniów w kolejnych latach. I muszę przyznać, że zdecydowana większość szkół Chętnie podejmuje tą współpracę i jest otwarta na nasze zaproszenie. Również koła naukowe z wyższych uczelni dla studentów, którzy biorą udział w pracach kół naukowych. Jest to, myślę, również ubogacające doświadczenie. Mogą dzięki temu podzielić się oni swoją wiedzą i też gdzieś tam zakreślić taką dalszą perspektywę edukacyjną dla uczniów, a jednocześnie nie ukrywam, że zdobywają też punkty, które im się przydają chociażby do pozyskania stypendium naukowego. Także korzyść jest obopólna. Myślę, że również pracodawcy lokalni dzięki temu wydarzeniu mogą wypromować swoje firmy. Także są tacy, którzy nam cyklicznie towarzyszą w tej imprezie i naprawdę jesteśmy im za to bardzo wdzięczni. Co roku prowadzimy ewaluację tego wydarzenia i w ramach tej ewaluacji uczniowie też wypełniają takie krótkie kwestionariusze, ankiety, w którym mogą wypowiedzieć się na temat tego, które zajęcia ich zainteresowały. Gdzieś tam wyniki tej ewaluacji są dla nas wskazówką i drogowskazem do przygotowywania kolejnej edycji w kolejnym roku kalendarzowym, w kolejnym roku szkolnym. Także odzew jest bardzo pozytywny, ponieważ nie jest to klasyczne siedzenie w ławce szkolnej i kolejny przekaz w formie wykładu prowadzony, ale tak jak już powiedziałam, jest to też okazja do wzięcia udziału w warsztatach, w warsztatach praktycznych, w sprawdzeniu się w różnych dziedzinach. Można na przykład wziąć udział w ramach tego wydarzenia w warsztatach gastronomicznych, w warsztatach florystycznych, w warsztatach stomatologicznych, z udzielania pierwszej pomocy i wielu, wielu innych.
Rokietnicka szkoła jest jedną z najliczniejszych szkół w Wielkopolsce. Uczęszcza do niej około tysiąc sześćset uczennic i uczniów. Takie wydarzenie pozwala tym uczniom rozpoznać swoje predyspozycje do poszczególnych zawodów. Jak sami mówią, bardzo cieszą się, że mogą uczestniczyć w Rokietnickim Dniu Kariery. Wynoszą z tego wydarzenia wiele pozytywnych informacji o szkołach, do których już niebawem będą aplikować.
Myślę, że te zajęcia jak najbardziej pomogą mi w wyborze przede wszystkim szkoły, ponieważ jakoś mocniej się nad tym nie zastanawiałem, a te zajęcia naprawdę mi pomogły w tym, żeby wybrać kierunek, w którym chcę dalej iść. I też niektóre zajęcia były na temat przyszłej pracy, którą mogę podejmować.
I uważam, że niektóre z nich były naprawdę ciekawe. Wziąłem udział w wielu właśnie zajęciach, które były bardzo ciekawe. Mm, Najbardziej chyba mi się podobały z Liceum Ogólnokształcącego w Poznaniu y, d- dwudziestki. Y, Były ciekawe i myślę, że to może być jeden z moich potencjalnych jakby takich kandydatów, mój taki pierwszy wybór na przyszłą szkołę po ósmej klasie.
Jak był dzień kariery, to nie wiedziałam totalnie, co chcę robić. Teraz wybrałam psychologię, ale wcześniej to w ogóle nie miałam pojęcia. No i może to po prostu pomóc też siódmym klasom rozwinąć pasję, ewentualne hobby i po prostu znaleźć już taką szkołę albo kierunek, na który by chcieli pójść w przyszłości. Najlepsze raczej były florystyczne teraz, które są. Yy, I w sumie to naj- taki wybór mój to jest psychologia. Najprawdopodobniej będzie to liceum dwudzieste ósme na Raszyńskiej, to jest zespół szkół budowlano-drzewnych.
Sami prelegenci bardzo pozytywnie ocenili inicjatywę organizatorów z nadzieją, że przyjadą tu za rok i będą mogli przedstawić jeszcze większą ofertę dla przyszłych abiturientów Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Rokietnicy.
Dzień dobry, ja jestem przedstawicielem Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu i uważam, że takie dni kariery, jakie zorganizowała tutejsza szkoła, są bardzo potrzebne, bo w takim my jako tutaj reprezentanci Uniwersytetu i zawodu pielęgniarki, bo taki tutaj przedstawialiśmy, przedstawiliśmy to w tak zwanej pigułce, przedstawiając wady i zalety tego zawodu, tak naprawdę, który teraz jest zawodem o wysokim prestiżu. Można łatwo znaleźć pracę, pracę na terenie naszego kraju, ale można też pracę na terenie krajów członkowskich z Unii Europejskiej, także no, bardzo polecamy tutaj, zachęcamy i myślę, że zainteresowanie było. Jest cały czas zapotrzebowanie tak, na kadrę pielęgniarską tutaj i myślę, że z, ze znalezieniem pracy nie ma problemu. I praca, jeżeli chodzi o gratyfikację finansową, również no, ten prestiż bardzo urósł. Cały czas jest przewaga jednak kobiet w zawodzie, ale coraz więcej osób płci męskiej też podejmuje studia i pracuje w zawodzie pielęgniarza, także bardzo zapraszamy.
To jest zawsze temat interesujący. My mamy e, różne przeświadczenia tak naprawdę na temat tego, jak może wyglądać ciąża, poród, macierzyństwo, rodzicielstwo. E, Były dziewczyny, były zainteresowane, wiadomo, że trochę zawstydzone całą sytuacją, to jest jeszcze trochę lat przed nimi, ale potencjał jest. Na razie moim zdaniem zawstydzenie, aczkolwiek na końcu już się zaczęły pojawiać jakieś pytania, co, gdzie, gdzie pójść dalej, e, jaki kierunek studiów, więc Wydaje mi się, że to będzie w nich pracować przez najbliższe kilka dni. Pierwszy raz biorę udział w takiego, tego typu zajęciach. Prowadzę tak zajęcia w ramach szkoły rodzenia u siebie, ale na to, żeby przyjść do szkoły podstawowej, jestem pierwszy raz, a myślę, że całkiem fajny temat na to, żeby gdzieś to potem poczuć u siebie na życiu prywatnym.
Do chwili decyzji zostało już niewiele czasu, dlatego życzymy wszystkim tegorocznym, jak i przyszłorocznym absolwentom trafnego wyboru zawodu oraz energicznej kariery w dorosłym życiu.